Cześć, z tej strony Dawid, witam was w kolejnym odcinku na kanale Klocki Luzem, a dzisiaj mam dla was mega pakę akcji, czyli nowe multipaki Star Warsów numer 1 przez 2023. I za chwilę się przekonamy, czy warto je kupować, jednak zanim rozpoczniemy standardowo unboxing, no to sprawdźmy, co tam się w nich znajduje. Wziąłem je dlatego, ponieważ można zdobyć dwie ciekawe figurki, czyli zielonego Mandalorianina, Luke'a Skywalkera. Więc na pewno na te dwie figurki będę polował, ale oprócz tego mamy również inne magazyny jak statki, czyli te wszystkie V-Wingi, X-Wingi, czy jak to tam się nazywa, jest chyba tutaj Clone Turbo Tank, TIE Interceptor z tego co kojarzę. Więc jest masa rzeczy różnych do zdobycia. Oczywiście są to numery, które wyszły już w 2020 roku, a potem cały 2021. Ale to nie są komiksy, tylko z tego co widzę to są jakby główne magazyny i te dwa numery były właśnie w tych magazynach. Pamiętam Mando tam gdzieś tam, ten Mandalorianin zielony tam był właśnie. No ale co? Warto sprawdzić i się przekonać, czy warto, <laughs> tak? 2 z 8 magazynów i dwie zabawki LEGO, czyli 24,99 za taki multipack. No a to co w środku, no to się okaże, czy warto, czy nie warto. Dobra, no to nie przedłużając, otwórzmy. Mam tylko dwa te multipaki, natomiast myślę, że jest to wystarczająco, żeby sprawdzić, bo tak jak widzieliście ostatnio, one się nawet dosyć powtarzają, więc jeśli są nadmiarowe ilości, najczęściej są to statki, no to pewnie wiecie, że no będą się w większości powtarzać tych multipaków, ale okej, nie gdybajmy, tylko wyciągnijmy pierwszy. I pierwszy numer to jest oczywiście co? TIE Bomber. No nie TIE Interceptor, <laughs> tylko TIE Bomber 6 przez 2021. Taki właśnie foil bag z tym numerem. No jest ich właśnie sporo w tych multipakach, więc tak też sądziłem. A na dół spadła mi karta Anakin Skywalker i Obi-Wan Kenobi. Natomiast drugi magazyn to Jedi Starfighter. No to czyli ta, że tak powiem, klasyka gatunku, czyli prawdopodobieństwo tego, że jak najwięcej jest tych statków, bo te statki, powiem wam, te numery były mało popularne i tutaj 7 przez 2021 i właśnie tego się spodziewałem, dlatego wziąłem tym razem tylko dwa, bo tych naprawdę tych Starfighterów ja już mam tego wszystkiego po dziurki w nosie. Sprawdzę, czy jeszcze coś tam w środku jest. Nie, nie ma, więc możemy tutaj dać na bok. No i otwórzmy sobie drugi numer, no i sprawdzimy, czy rzeczywiście no ta sytuacja i tutaj się powtórzy. Uwaga.
No i już widać, TIE Bomber, jest ta sama karta, Anakin Skywalker i tutaj Jedi Starfighter. No według mnie, no tak jak myślałem, te numery szybko schodziły z tymi figurkami, nawet te Clone Turbo Tank, bo tu jest bardzo dużo, chyba 60 elementów, bardzo fajny, jeśli będziecie gdzieś widzieć, bardzo fajny to jest pojazd. No natomiast, dużo klocka, <laughs> no natomiast, no te statki, jak to statki. Dobra, no co wam powiem? No nic wam nie powiem, powiem wam tyle, że tym razem opening był na tyle szczęśliwy, że nie kupowałem po prostu wszystkich multipaków z kiosku, wziąłem tylko dwa, no bo tak jak się spodziewałem, będą tylko statki, których już nie chcę. Okej, zerknijcie sobie w takim razie na moje poprzednie openingi, bo w dzisiejszym odcinku to już wszystko, a jak zwykle do zobaczenia w kolejnym. <laughs> Cześć!